Nie chcę nikogo z was straszyć, ale jest jedna rzecz, której nigdzie nikt wam nie powie na temat diety ketogenicznej. Bo tak, znowu jestem na ketozie, bo znowu się spasłem i znowu trzeba to zgubić, a ponieważ nie lubię czekać na efekty, to wybrałem najszybszą metodę. 5% makrosów dziennie, no, węglowodany, 75% to tłuszcz i pozostałe 15% to białko. I to wszystko układa się w 2200 kalorii, tylko tym razem do tej keto diety, którą już przecież próbowałem stosować i nawet nieźle to szło, dołożyłem mięso. Zatem jest dużo łatwiej. Jest jednak jedna rzecz, którą odkryłem, że keto dieta ma pewną cechę, o której naprawdę nikt wam nie powie i na żadnych zdjęciach tego nie widać. Mam na myśli zdjęcia tych ładnych posiłków na Instagramie. Tego nigdzie nie ma, tego nikt wam nie powie. <laughs> Bo nie najlepiej to wygląda i nie najładniej. A nikt nie lubi patrzeć na brzydkie rzeczy, więc youtuberzy pomijają ten fakt, o którym dzisiaj wspomnę. Znaczy ja już wracam zaraz do domu, tylko teraz muszę przeparkować samochód, ponieważ tutaj, w tej okolicy, gdzie ostatnio mieszkamy, ciężko jest znaleźć miejsce do zaparkowania. I no właśnie, wiedziałem, że tak będzie. Stanąłem jak ostatnia pała. Jak zostawiałem samochód, to stał w sznurku innych aut, nie? Ale jest na zegarze 20:30, wszystkie pozostałe auta się zawinęły i <laughs> został tylko mój samochód, który stoi po prostu w ten sposób, jak totalny wieśniak. Jedno można wybaczyć, ponieważ jest to BMW. To BMW można zaparkować wszędzie, bo ono ma magiczny guzik taki z trójkątem. Jak się go wciśnie, to wszędzie można je parkować. Więc ja je zabiorę na noc, żeby nikogo nie denerwował ten samochód tutaj, że tak badziewnie stoi zaparkowany. I lecimy do kuchni. Pokażę wam, no właśnie, to, o czym nikt nie mówi, jak chodzi o ketozę. Nie, muzyka nie może grać, bo mi zablokują film. Ej, w ogóle widzieliście, że w BM-kach montują takie coś i w tym samochodzie to jest nieużywane. Jak się da do góry, to robi o tak. A jak się da w dół, to robi o tak. I żaden użytkownik BMW nie wie, o co chodzi. Żaden. Menu tego, co jadłem w tym tygodniu, zapraszam do opisu tego filmu. Ja tam to wszystko wrzucę. Tego tłuszczu jest od cholery. To jest po prostu massacration. No ale cóż, no, tak to działa. To jest drugi tydzień.
Tylko w zeszłym tygodniu podchodziłem do tego mniej restrykcyjnie, bo się przyzwyczajałem do tych ilości tłuszczu. W tym tygodniu to już będzie prawilnie, tak jak być powinno. I włączyłem to z IF-em, czyli Intermittent Fasting, z tym oknem żywieniowym. A zrobiłem to głównie dlatego, no jeszcze zrobimy 5 kroków w drugą stronę, dokończę myśl. Zrobiłem to po tym, jak no poczytałem trochę o diecie IF, znaczy o tym, to nie jest dieta, no to jest sposób żywienia, tak? Czyli tak zwana głodówka przerywana, czyli gdzieś tam 8 godzin sobie jemy, a przez następne brakujące to 16 nie jemy. Waldemar Kasta schudł w ten sposób 30 kilo bardzo szybko, więc mam nadzieję powtórzyć jego sukces. Zatem tym przydługim wstępem witam Państwa na kanale Gruba Akcja prowadzonym przez mistrza efektu jojo. Ale jest piękna ta BMA. Jest piękny ten samochód. Jest przepiękny. Przychodzę tu w nocy na niego popatrzeć. I robię sobie łutu tu tu, łutu tu tu. Ale tylko ustami, bo mi szkoda silnika. Mhm. Witam w mojej kuchni pełnej niespodzianek. Menu i jadłospis tego, co ja przygotuję dzisiaj i tego, co jadłem w tym tygodniu na dole. To ja tam wrzuciłem link do Google Drive z dokumentem. Tylko teraz tak. Jak ktoś się tego naje, dostanie sraczki życia na przykład, zemsty Montezumy, albo ktoś na przykład na tym będzie myślał, że schudnie, a nie schudł, to ja nie biorę za to żadnej odpowiedzialności. Ja nie jestem ani dietetykiem, ani lekarzem, jestem zwykłym cymbałem, który nie potrafi nawet siebie odchudzić, co dopiero odchudzać innych. Ale w teorii to, co mam zamiar zrobić, ma dużo sensu, bo drugi tydzień ketozy poniżej zapotrzebowania kalorycznego, czyli ja jem 2200 kalorii, to jest poniżej zapotrzebowania. Przy 75% udziale tłuszczy, jak chodzi o makroskładniki, to też teoretycznie ma sens, bo powinno wprowadzić mój organizm w stan ketozy. 100% adaptacja do spalania tłuszczu zamiast cukrów w celu dostarczenia organizmowi energii powinna trwać aż 6 tygodni. I trzeba tak jeść przez 6 tygodni. I pokażę Wam za chwilę coś, czego, tak jak mówiłem, nigdzie nie pokazują i nigdzie nie mówią na temat diety keto, o czym się przekonacie za chwilę, ale dobrze. Telefon mam jako ściągawkę, ten kadr jest bez sensu, bo się muszę schylać, żeby mi było głowę widać, bo normalnie bym było taki, nie? Taki ze mnie jest filmowiec właśnie. No ale dobrze. Zaglądam do menu na dzisiaj, które ułożyłem sam. MyFitnessPal.
Na śniadanie mamy boczek wędzony, jajko i smalec, nie? <laughs> No właśnie. I teraz jak to skonsumować, żeby się dodało jeść? Przede wszystkim waga. Waga jest zawsze kluczowa. Co do grama to się musi zgadzać. Potem na obiad też prościzna, burger wołowy, smalec brokuły, kolacja twaróg, śmietanka, blueberries. Po angielsku było, nie wiem czemu. Zaczynamy od śniadania. 5 jajków i smalec. Pokażę Wam sztuczkę, która spowoduje, że każdą ilość jajka ze smalcem będzie można zjeść. Jeżeli macie zamiar być na ketozie i jeść też mięso, to jest kluczowe. Bez tego się nie ogarniecie. Ja robiłem ketozę wegańską sobie, no to głównym moim posiłkiem było awokado. I to tony tego awokado. Dobrze, boczek, a boczek. To są nasze ingrediencje. Na to sobie odważymy boczek, którego powinno być 100 gramców. To jest żarcie na jutro, na cały dzień i to żarcie ląduje w pudełkach i ja je potem odgrzewam albo w domu, albo w radiu. A robię tak dlatego, że jestem na maksa zmęczony często, jak wracam z roboty i po prostu nie chce mi się robić tego jedzenia, tylko najpierw idę się zdrzemnąć. Dobra, 3 takie plastry to powinno być jakieś 100 gramów. Kurde, kurde, ma się to oko. Ja nie wiem, czy tu widać na tej kamerze, ale 98 wyszło. Dobra, to idzie, to pójdzie na patelnię w pierwszej kolejności. Tylko zrobimy to o tak. Spokój tu. Dajcie znać w komentarzach pod spodem, czy wam się mój przepis na wegańską jajecznicę podoba, czy nie. Nie wegańską, Boże. Fu, tak, wegańska, to jest wegańska jajecznica. No, to była wegańska świnia, jadła tylko trawę. Chodzi mi oczywiście o keto przepis na moją super tłuszczową keto jajecznicę. Byłem weganinem, czy ja sam sobie zaprzeczam? Na tym kanale sam sobie zaprzeczam? Niemożliwe. Nie, to na pewno nie miało miejsca. Dobra, patelnia. I następnie zblendujemy jajka ze smalcem. To jest mój autorski patent. W jaki sposób blendujemy jajka ze smalcem? Jakbym tego nie zblendował, to tego się nie da zjeść. To wam od razu mówię. I to jest jedna z tych rzeczy, których nikt nie mówi o diecie wysokotłuszczowej. Tego tłuszczu są takie ilości i nie tylko w waszym żarciu, naokoło wszystko wam będzie pływało w tłuszczu. Wszystko będzie po prostu upieprzone tłuszczem do granic możliwości. Do tego stopnia, że to jest niejadalne. Nie da się zjeść takiej ilości tłuszczu, żeby te 75% w moim przypadku utrzymać. Niektórzy robią nawet 80%. Zatem, żeby oszukać organizm, że tego tłuszczu tam nie ma i oszukać oczy, to ja robię tak, że jajecznicę jak robię, to blenduję jajka ze smalcem I to się gdzieś tam wtapia, nie? Przez to, że tego tłuszczu jest aż tak dużo, to tego się nie da jeść na zimno. Zapomnijcie, to jakby jeść smalec łyżką, bez sensu. Więc trzeba to podgrzewać, nie? Więc teraz tak. To, to i jedziemy. Będziemy blendowali jajka. Ja nie wiem, czy to jest zgodne z technologią, czy to jest niezgodne z technologią, czy tak się robi jajecznicę, czy tak się nie robi. Ja wiem jedno, to ma działać. Ja mam dzięki temu schudnąć, a smakowo wcale nie jest źle. Kurwa. <laughs> Ciechan, ciechan, ciechan. <laughs> Szybko tu. Białko, kurde, moje makrosy uciekają. Wracaj tu do gara. I wiecie, że tyle lat się zastanawiałem, dlaczego ja mam dwie lewe ręce. Tyle lat miałem sam do siebie pretensje i wyrzuty czyniłem wobec samego siebie, że mi wszystko leci z rąk, dlatego że mnie zawsze stary strasznie wyzywał od oferm, od łamak, że mi wszystko wypada z rąk, że jestem ofermą i tak dalej. Wiecie, co się okazało? W dorosłym wieku zostałem zdiagnozowany, że mam Aspergera i te wszystkie takie sytuacje, że lecą rzeczy z rąk, są częścią tej przypadłości. I się po prostu tak ucieszyłem, bo to znaczy dla mnie, że jednak nie jestem zjebany, tylko po prostu tak mam. O, o. Dobra, patelnia. Uwaga, będzie strzelało teraz. No dobrze. To się trochę powytapia. Tutaj musi wylądować smalec. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać mimo tego, że to tak strzela. Tego smalcu ma być 50 gramów aż. I teraz zobaczcie, ile to jest 50 gramów smalcu. Taki kawałek to jest 10 dopiero, 9 tak naprawdę. Więc to jest dopiero połowa. O kurde. No, to jest śniadanko. To jest śniadanie. Tego wam nikt nie powie nigdzie, na żadnym Instagramie, żadnego fit loversa, który schudł dzięki ketozie, nie ma tego. Zobaczcie, ile to jest tłuszczu. To wszystko pływa w tłuszczu, cała kuchnia pływa w tłuszczu, to jest tyle sprzątania, podłoga jest do mycia po każdym gotowaniu, bo ten tłuszcz strzela, to wszędzie spada i słuchajcie, umówmy się, to jest naprawdę mega obleśne, jak się przygotowuje to żarcie. I to jest coś, czego nikt nigdy na żadnym kanale YouTube'owym wam po prostu nie powie. Tych blenderów przerabiałem, słuchajcie, tyle, bo to jest blender taki ręczny, nie? Ale ma przystawkę, dzięki której można to w ten sposób jeszcze go używać. To jest najlepszy blender, jaki miałem. Zepsułem w życiu po prostu blenderów tyle, że to jest nie do zliczenia, a ten mi służy już któryś rok. Braun się nazywa.
Dobra, będzie hałas przez chwilę, ale nastąpi tutaj ciach. Tu będzie blendowane. No dobra. I teraz to wygląda po zblendowaniu. O tak. No masakra, to jest jajko z tłuszczem. Natomiast w ten sposób jest to jadalne. W ogóle zobaczcie, jakiś śmieciarz ze mnie. Na zdjęciach, jak gdzieś jesteśmy, albo jak robimy warsztaty z gotowania, to zawsze opieprzam wszystkich kucharzy za zostawianie tych jakichś ścierek, szmatek na swoim mise en place. A sam co robię? No właśnie. Dobra, więc to już tam ten boczek trochę... Boczek się trochę ogarnął już na tej patelni. Zasadniczo, bo o tym nie wspominałem, bardzo szybko nam pójdzie zrobienie żarcia na cały dzień. Wyjmiemy ostrze. No i teraz patent na to jest taki, że to musi być na małym ogniu. Jak będziemy to ładnie mieszali, jest jajko z tłuszczem nasze. Jezus Maria, okropne to jest. Jak będziemy to mieszali regularnie, to z tej zupy tłuszczowej z jajkiem zrobi nam się w pewnym momencie bardzo ładna, jednolita konsystencja. Ja to podejrzałem u Gordona Ramsaya, który robi jajecznicę w garnku, po pierwsze, a po drugie robi ją praktycznie nie stawiając patelni, tego garnka na ogniu. I tu się już nam zaczyna białko ścinać. I to w tym momencie jest połączone elegancko z tym smalcem i z tym boczkiem i to się da zjeść, tylko ważne jest, żeby to jeść na ciepło. No i to ta jajecznica tutaj, ta patelnia jest gorąca, to ona się dalej robi. Zaraz tu się zlecą jakieś piękne umysły. O kurde, zepsułeś jajecznicę, bo to się tak nie robi, to musi być żółtko osobno, jajko osobno i zaraz będzie tutaj 50 fachowców od robienia jajecznicy. Więc mam dla was bardzo krótką wiadomość. Mi się to podoba. Jak się komuś nie podoba, to trudno, może sobie zrobić inaczej, bo to nie ma większego znaczenia. Chodzi o to, żeby się makrosy zgadzały, a tutaj w tym śniadaniu się zgadzają. 1042 kalorie, 100 gramów boczku, 280 gramów jajek, 50 gramów smalcu. Posolić.
Popieprzyć. Voila! Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej. Do pudełka przełożymy i robimy obiad. Dobra, ze wszystkich pudełek na świecie znalazłem tylko takie, pozostałe są brudne i są w zmywarce, ale to nie ma znaczenia, to nie ma być ładne, to ma działać. Ciach. Najgorsza jajecznica świata, 1000 kalorii w jednym pudełku, ale jest skuteczna. Znaczy tak szczerze wam powiem, mi to smakuje, nie? Ale estetycznie to nie jest najlepiej. No, i to jest sam tłuszcz, to jest po prostu masakra, co tu się dzieje. A to będzie obiad. Ważne jest, naprawdę ważne, żeby odważać to, ważne jest, żeby odważać to wszystko, co do grama, co do gramca ma się zgadzać, bo inaczej makroskładniki biorą w łeb. Zatem tak, tego nie ważę nawet, bo tego jest 220 gramców, a zresztą możemy zważyć i zobaczymy, co się okaże, bo tu jest napisane, że jest 220 gram tego gramów. A zobaczmy, czy tyle jest rzeczywiście. Ciach. Kurde, równe 110. Nawet jest więcej, bo według wagi jest 223. Dobra. Oni to sprzedają w miarę doprawione, więc ja nie będę z tym nic robił. Brokuła musimy użyć 100 gramów, więc ja go tylko podgotuję krótko i bardzo szybko. Nie wyrzucać. W ogóle surowy brokuł smakuje jak kalarepa, jest zajebisty. Dobra, 100 gramów brokułów. Tum, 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 30. 100 gramów brokułów to nie jest dużo wcale. A że niedobre? Trudno. Normalnie to wypadałoby te brokuły tak naprawdę, to wcale ich nie gotować. Jak zwierzę. Tylko je zblanszować, wrzucić na minutę na wrzątek i do lodu. Ale zgadnijcie co. Nie chce mi się. Zatem ja to będę jadł, a nie ktoś inny, więc może być brzydkie. To idzie do garnka z wodą. Ła. Konkretnie do takiego garnka, większy niepotrzebny. To nie jest garnek, tylko to jest garnek. Woda się zagotuje w tym małym garnku i wrzucimy tam brokuła. I ile tu smalcu miało iść? Mięcho ze smalcem też będzie jechane. Niestety musi się zgadzać. 50 gramów smalcu potrzeba. Nie będziemy się zmużdżać zbytnio nad tym, jak to ważyć. Po prostu zważymy to w ten sposób. Jestem świnią w kuchni, trudno.
I znowu to, słuchajcie, i znowu to. Ach, sam tłuszcz, przetopiona świnia, to jest dżem z świni. 50 gramów to jest tyle pewnie. No kurde, nawet nie, to jest 36. 49, dobra już, spoko. Błąd pomiarowy. Bo ja smalec mogę wrzucić na zimną, już mówiłem, żeby tego nie robić. Natomiast smalec i tak się bardzo szybko roztapia i tu nie ma żadnej potrzeby, żeby trafiał od razu na gorącą patelnię, nic się tu złego nie stanie z tym. To jest właśnie jedna z tych rzeczy, zobaczcie, jak wyglądają moje ręce, to jest wszystko tłuszcz. Nie? I wasze żarcie i życie na ketozie tak będzie wyglądało właśnie. No i zobaczcie, to się bardzo szybko roztapia. Zobaczcie, ile tego jest i to trzeba zjeść wszystko, nie? Po prostu gówno pływa w tłuszczu. Dlatego miksowałem jajecznicę, bo to przecież by było nie do zjedzenia. Wszystko obtłuszczone po prostu na potęgę. Tłuszcz na patelni się roztopił, zatem kładę kotlety. Mięso na patelni kładziemy od siebie zawsze. Od siebie, żeby się... Może być trochę wody i to może strzelać, żeby nie strzelało na nas. Nie? I zdradzę wam sekret, tym całym tłuszczem, którego nie użyjemy, zalejemy brokuła, ten, którego mięso nie wchłonie. Po prostu zalejemy tym tłuszczem brokuły. No i trzeba to będzie jakoś zjeść, nie? Ja nie wiem, czy to słychać, jak to strzela, ale właśnie dlatego cała kuchnia jest urwalona tłuszczem, bo czego byście nie smażyli, to to po prostu będzie strzelać. Zobaczcie. To wszystko tutaj to jest ten tłuszcz, który my musimy zjeść, nie? Tego wam nikt nie mówi o diecie keto. Nikt wam tego nie powie. To wszystko musi się znaleźć w waszym organizmie. To. Także zastanówcie się <laughs> dwa razy, zanim przyjdzie wam do głowy robić sobie ketozę, nie? To wszystko to jest pływający tłuszcz. I tego nikt nie mówi. Wszyscy tylko wstawiają takie ładne zdjęcia na Instagram. O, tutaj ja z rabarbarem, moja keto dieta i rabarbar. A tak naprawdę żrą to, bo inaczej się nie da. Nie ma takiej szansy, żeby te makrosy się poskładały, jedząc normalnie jak człowiek. Trzeba jeść jak tłuszczo zwierzę. Kurde. To, co się tu dzieje, to jest dramat. Ten tłuszcz jest wszędzie. Ja będę musiał tutaj umyć podłogę po tym, jak to żarcie skończę robić. A nie chcę używać przykrywki, bo jak ja to przykryję, to te kotlety zaczną się dusić i puszczą wszystkie soki, nie? I to będzie zupa wtedy, a nie smażone kotlety. Ja pierdolę. Dobra, mieliśmy robić teraz kolację jeszcze, ale poczekam, bo ja będę cały w tłuszczu po prostu. Dobra, wystarczy tego, bo już to jest dramat. Zaraz wam pokażę, jak skończymy, jak ta kuchnia wygląda. Po prostu. Dobra, i tutaj to pakujemy.
A żeby mi ktoś tutaj nie gadał, to są pojemniki, które są odporne na wysoką temperaturę. No i tego tłuszczu nie wylewamy, on trochę ostygnie, ja nim zaleję zrobione brokuły, nie? Patrzcie, jaki syf. I za każdym razem po tym, jak się robi na patelni keto żarcie, to kuchnia wygląda właśnie w ten sposób. Dramat. Podłoga jest to samo, to jest wszystko do mycia. Mamy przewidziane na kolację 80 gramców tego, 20 tego i 100 gramów tego. No to do roboty. To jest najprostsza procedura. 80 gramów naszego twarogu. Tu jakieś okruchy zostały. Jest 80. Dobra. Do tego 20 gramców śmietanki. Tłuszcz musi być. 21 nalałem. O cholera, będę gruby. I ci są umyci już i tych stówę. I z tym trzeba najbardziej uważać, bo tu są węglowodany, które najbardziej trzeba porcjować. Ile miał być? Stuwa. Stuwa. Trudno, tyle zostaje, ale nie dorzucamy, bo przewalę gramy. Przewalę makrosy węgli muszę trzymać poniżej 30 na dobę i tego się trzymam. Zresztą macie to, przypominam, w opisie na dole. No dobra, no już zbliżamy się do końca. To jest gotowe. Śniadanie, kolacja gotowe, obiad będzie zaraz, tylko te brokuły. Po prostu ta woda się na te brokuły tak gotuje, że zaraz mnie coś trafi. Hyc do gara. I na końcu odcedzimy brokuły. Do naszego pojemnika wrzucimy je już bez wody i wmontujemy tutaj tłuszcz. I to na tyle. Moim zdaniem temu brokułowi już wystarczy, pochodził tam dobre 2 minuty. Odcedzimy go. Nabrały pięknego zielonego koloru te brokuły. Właśnie dlatego, że bardzo krótko się gotowały. Do garnucha piękne zielone brokułki. Ładnie wyglądają.
No i teraz, ponieważ ładnie wyglądają, to robimy to, o czym nikt nie mówi na żadnym kanale. Zalewamy to gówno tłuszczem, bo inaczej nasze makrosy się nie poskładają. Smutna prawda. Szanowni, to na tyle. To jest 2200 bodajże 1 kalorii, tak mi się wydaje. Żarcie na cały dzień dla jednego dorosłego chłopa na redukcji, która się nazywa ketoza. Redukcja robiona drogą ketozy. Jedna rzecz na koniec, bardzo ważna. To pijcie dużo wody, jeżeli macie zamiar katować swój organizm ketozą. To nie jest obojętne dla organizmu. Nerki dostają strasznie w dupę. Pijcie 4-5 litrów wody dziennie, bo bez tego zrobicie sobie krzywdę. A tak w ogóle to nie róbcie tego w domu, bo możecie sobie zrobić krzywdę i tak jak mówiłem na początku tego filmu, nie jestem lekarzem, nie jestem dietetykiem, jestem grubasem i mistrzem efektu jojo. Ja w ten sposób schudnę. To wiem na pewno. Czy ktoś z was od tego schudnie? Tego nie wiem. Żadnej gwarancji na to nie daję. A teraz idę posprzątać kuchnię, bo wszędzie jest tłuszcz.